Izbo! Kilka dni temu udało się w końcu doprowadzić do dymisji ministra od deweloperów pana Tomczaka. Pana Tomczaka już nie ma, ale problem pozostał. Polska ciągle prowadzi politykę w interesie deweloperów i spekulantów. Czynsze rosną, ceny mieszkań szybują. Państwo musi w końcu wziąć się za budowę mieszkań i Razem złoży w tej sprawie poprawki do budżetu. Ale jest sprawa, którą możemy rozwiązać już dzisiaj, bez pieniędzy. To patologia najmu krótkoterminowego, która nakręca wzrost cen. Razem przygotowało już w 2022 roku ustawę, która reguluje najem krótkoterminowy. Niestety koledzy z Nowej Lewicy nie chcieli jej wspólnie złożyć. Bali się wtedy, że ochrona naszych miast przed patobiznesem jest zbyt kontrowersyjna. Mam nadzieję, że dziś wszyscy dojrzeli do tych zmian. Razem jest kołem, nie przysługuje nam inicjatywa ustawodawcza, ale i tak będziemy państwa namawiać do konkretnych projektów ustaw. To pierwsza z nich. Wiem, że temat interesuje panią minister Pełczyńską-Nałęcz. Panie marszałku, przekazuję ten projekt ustawy na ręce pana i Polski 2050. Zróbmy to razem, ponad podziałami.